Cześć, jestem Ewelina Węgiel. Jestem artystką multimedialną. Współpracuję z różnymi ludzkimi i nieludzkimi społecznościami. Znajdujemy się teraz na y, cmentarzysku y, mamuci oraz innych y, stworzeń, na pewno ludzkich i nieludzkich, ale ważne jest to, że znaleziono właśnie tutaj y, szczątki osiemdziesięciu sześciu y, mamutów. Robimy o tym projekt, y, performance, y, w którym chcemy zastanawiać się, w jaki sposób właśnie na końcu świata wykształcać nowe intuicje i w jaki sposób myśleć o umieraniu i wymieraniu, włączając nieludzkich w to myślenie. Ważne jest to, że chcieliśmy zaprosić ludzi właśnie poza ściany instytucji, galerii, właśnie do tego miejsca, w którym spotkaliśmy wiele roślin, zwierząt. Wydaje nam się, że jest to teraz właśnie taki moment, w którym takie spotkania jak najczęściej powinny się odbywać. Długo zastanawialiśmy się właśnie, będąc w tej przestrzeni, co można zrobić i jak może, można właśnie opowiadać nowe historie i nowe, tworzyć nowe narracje właśnie wspólnie z wszystkimi aktorami, którzy tutaj się znajdują. Myśleliśmy o takim spotkaniu, czyli w sumie śpiewaliśmy, robiliśmy muzykę dla, dla ludzi i dla nieludzi. No i rzeczywiście jakby wiele roz-, od-, odbyło się rozmów dotyczących tego, tej sytuacji po końcu świata. Ogólnie, żeby akurat tutaj przyjść, to ym, zainspirowała nas do tego książka Davida Graebera oraz Davida Wengrowa Narodziny Wszystkiego, którzy piszą o tym, o nowych badaniach antropologicznych i archeologicznych i ym, Mówią, jak dużo, jak wielkiej aktualizacji potrzebujemy naszej wiedzy o, o przodkach i o tym, że wielka część tej historii już jest stracona i nie da się jej zastąpić wymyśl-, wymyślanymi historiami w modernizmie przez między innymi Rousseau i Hobbesa. No i myśleliśmy o tym, w jaki sposób możemy tej wiedzy doszukiwać się w naszych e, ciałach, przychodząc na miejsce jakby ważne historycznie, czyli właśnie tutaj na miejsce spotkania ludzi i mamutów, cmentarzysko i też miejsc, y, prawdopodobne miejsce y, rzezi. Chcieliśmy zebrać ludzi w miejscu, y, które łączy się z naszymi korzeniami, przodkami wymarłymi i nie, z duchami, i chcieliśmy po prostu być w tej przestrzeni, śpiewać, grać dla, dla ludzi, być obecnymi, y, rozmawiać i jakby spędzać czas z tą przestrzenią.